piętnastego lipca tysiąc czterysta dziesiątego roku na polach pod Grunwaldem rozegrała się jedna z największych bitew średniowiecznej Europy. Bitwa pod Grunwaldem to nie tylko starcie dwóch armii. To moment, który zmienił oblicze całego kontynentu. Zakon krzyżacki, najpotężniejsza machina wojenna chrześcijańskiej Europy, stanął naprzeciw połączonych sił Królestwa Polskiego i Wielkiego Księstwa Litewskiego. Król Jagiełło, władca dwóch narodów, miał udowodnić, że Unia Polsko-Litewska to nie tylko sojusz polityczny, ale siła zdolna złamać potęgę Krzyżaków. Jak doszło do tego, że zakon rycerski, który przez dwa wieki terroryzował Bałtyk, poniósł klęskę, od której nigdy się nie podniósł? Odpowiedź na to pytanie kryje w sobie fascynującą historię ambicji, zdrady i genialnej taktyki Grunwaldu. Żeby zrozumieć, dlaczego bitwa pod Grunwaldem była nieunikniona, musimy cofnąć się o kilkadziesiąt lat wstecz. Historia Polski w czternastym wieku to historia ciągłych zmagań z zakonem krzyżackim. Krzyżacy przybyli na ziemię pruskie w tysiąc dwieście dwudziestym szóstym roku, oficjalnie po to, by nawracać pogańskich Prusów. W rzeczywistości budowali własne państwo zakonne, które z czasem stało się zagrożeniem dla wszystkich sąsiadów. Historie takie jak ta wielkiego mistrza Ulricha von Jungingena prawie nigdy nie pojawiają się w popularnych opracowaniach. A co najbardziej fascynujące, podczas moich badań natknąłem się na osobiste relacje uczestników tej bitwy, które całkowicie zmieniają sposób, w jaki rozumiemy ten epizod. Nie udało mi się zawrzeć wszystkich szczegółów w tym filmie, ale w materiale uzupełniającym znajdziecie je w całości wraz z innymi nieznanymi historiami rycerzy i dowódców. Link do tego materiału jest w opisie, dla tych, którzy chcą poznać więcej niż pokazujemy tutaj. Wielka wojna z zakonem krzyżackim wybuchła w tysiąc czterysta dziewiątym roku, ale jej korzenie sięgały znacznie głębiej. Krzyżacy systematycznie zajmowali ziemie, które Polska uważała za swoje. Pomorze Gdańskie, utracone w tysiąc trzysta osiemnastym roku, było otwartą raną w polskiej świadomości. Każdy król Polski marzył o jego odzyskaniu. Król Jagiełło, urodzony jako Władysław, był postacią niezwykłą. Jako wielki książę litewski przyjął chrzest w tysiąc trzysta osiemdziesiątym szóstym roku i poślubił królową Jadwigę, tworząc Unię Polsko-Litewską. Dla Krzyżaków był to cios w samo serce ich misji. Zakon uzasadniał swoją ekspansję koniecznością nawracania pogan. Gdy Litwa przyjęła chrześcijaństwo, Krzyżacy stracili pretekst do dalszych wojen, ale nie zamierzali rezygnować ze swoich ambicji. Po drugiej stronie stał wielki mistrz Ulrich von Jungingen. Człowiek dumny, pewny siebie i przekonany o niepokonalności swojego zakonu. Krzyżacy dysponowali najlepiej wyszkoloną ciężką kawalerią w Europie. Ich zamki z Malborkiem na czele były cudami inżynierii wojskowej. Ulrich wierzył, że jedno zdecydowane uderzenie wystarczy, by rozbić siły polsko-litewskie i raz na zawsze zakończyć spór o dominację nad Bałtykiem. Jagiełło był zupełnie innym typem władcy. Cierpliwy, ostrożny, skłonny do długiego planowania. Nie szukał chwały osobistej na polu bitwy. Szukał zwycięstwa. I właśnie ta różnica charakterów miała zadecydować o losach Grunwaldu tysiąc czterysta dziesięć. Wojsko polskie, które wyruszyło na wojnę latem tysiąc czterysta dziesiątego roku, było imponujące. Według różnych szacunków armia polsko-litewska liczyła od trzydziestu do czterdziestu tysięcy żołnierzy. To była gigantyczna siła jak na standardy średniowiecznej Polski. Rycerze polscy stanowili trzon ciężkiej kawalerii. Każdy z nich był profesjonalnym wojownikiem, który całe życie poświęcił sztuce wojennej. Ale prawdziwą siłą armii Jagiełły była jej różnorodność. Obok polskich rycerzy maszerowali litewscy bojarzy, ruskie drużyny, a nawet oddziały tatarskie. Ta mozaika narodów i kultur mogła być słabością. W rękach umiejętnego dowódcy stała się atutem. Wojska litewskie pod wodzą wielkiego księcia Witolda różniły się znacząco od polskich. Lżejsza kawaleria, bardziej mobilna, przyzwyczajona do szybkich ataków i odwrotów. Tatarzy, którzy walczyli po stronie Unii, stosowali taktyki zupełnie obce europejskim rycerzom. Łucznicy konni, zdolni do prowadzenia ostrzału w pełnym galopie, byli śmiertelnie niebezpieczni dla ciężkiej kawalerii. Zakon krzyżacki wystawił armię liczącą około dwudziestu do dwudziestu siedmiu tysięcy żołnierzy. Mniej niż siły polsko-litewskie, ale za to znacznie lepiej uzbrojoną i wyszkoloną. Ciężka kawaleria krzyżacka była legendarna. Rycerze zakonni w pełnych zbrojach płytowych, na potężnych koniach bojowych, byli żywymi czołgami średniowiecza. Każdy z nich był wart kilku zwykłych żołnierzy. Krzyżacy mieli jeszcze jedną przewagę. Ich armia była jednolita, zdyscyplinowana, przyzwyczajona do wspólnych działań. Siły polsko-litewskie, choć liczniejsze, składały się z oddziałów o różnym uzbrojeniu, taktyce i języku. Koordynacja takiej armii wymagała niezwykłych umiejętności dowódczych. Przygotowania do kampanii trwały miesiącami. Jagiełło z niezwykłą starannością planował każdy szczegół. Trasy przemarszu, punkty zaopatrzenia, miejsca koncentracji wojsk. Nic nie było pozostawione przypadkowi. Król wiedział, że ma tylko jedną szansę. Porażka oznaczałaby katastrofę dla całej Unii Polsko-Litewskiej. Krzyżacy również przygotowywali się do wojny. Ulrich von Jungingen ściągnął rycerzy z całej Europy. Goście zakonni, jak ich nazywano, przybywali z Niemiec, Francji, Anglii. Dla wielu z nich wojna z pogańską Litwą, mimo że Litwa była już chrześcijańska, Była okazją do zdobycia chwały i odpustów. piętnastego lipca tysiąc czterysta dziesiątego roku obie armie stanęły naprzeciw siebie na polach między wsiami Grunwald, Stembark i Łodwigowo. Bitwa pod Grunwaldem miała rozpocząć się o świcie, ale Jagiełło nie spieszył się. Król uczestniczył w dwóch mszach świętych, podczas gdy jego żołnierze czekali w szyku bojowym. Ta zwłoka doprowadzała Ulricha do szału. Wielki mistrz wysłał do Jagiełły heroldów z dwoma nagimi mieczami. Był to gest zniewagi i wyzwania. Krzyżacy przekazali, że skoro król boi się walki, oni dostarczają mu broń. Jagiełło przyjął miecze ze spokojem. Odpowiedział, że ufność w Bogu da mu zwycięstwo. Ta prowokacja miała wyprowadzić polskiego króla z równowagi. Osiągnęła skutek odwrotny. Bitwa rozpoczęła się około południa. Pierwsze starcie nastąpiło na prawym skrzydle, gdzie wojska litewskie pod wodzą Witolda uderzyły na krzyżackie linie. To, co wydarzyło się potem, do dziś budzi kontrowersje historyków. Litwini po początkowym natarciu zaczęli się cofać. Część krzyżaków ruszyła w pościg, łamiąc szyk bojowy. Czy był to pozorowany odwrót, taktyka Grunwaldu zaplanowana wcześniej przez Witolda? Czy może prawdziwa ucieczka, którą dopiero później wykorzystano? Niezależnie od intencji, skutek był taki sam. Znaczna część krzyżackiej kawalerii oderwała się od głównych sił, ścigając rzekomo uciekających Litwinów. To, co widzieliśmy teraz o taktyce Grunwaldu, to tylko część widoczna dla oka. Co naprawdę mnie zaskoczyło podczas badań, to szczegóły uzbrojenia i formacji, które nie są pokazywane nawet w specjalistycznych książkach, a które całkowicie zmieniają rozumienie, jak ta bitwa przebiegała. Przygotowałem schematy i rekonstrukcję tych elementów w materiale uzupełniającym, który jest w opisie. W centrum pola walki rozgorzała zacięta walka. Polscy rycerze starli się z elitą zakonu krzyżackiego. Chorągiew wielka krakowska z białym orłem na czerwonym tle walczyła przeciwko chorągwi wielkiego mistrza. W pewnym momencie polski sztandar upadł na ziemię. Krzyżacy wznieśli okrzyk triumfu, przekonani, że bitwa jest wygrana, ale chorągiew została podniesiona. Polscy rycerze walczyli dalej z jeszcze większą determinacją. Ten moment, który mógł być początkiem klęski, stał się symbolem niezłomności. Bitwa trwała godzinami. Upał był nieznośny. Rycerze w ciężkich zbrojach padali z wyczerpania równie często, jak od mieczy przeciwnika. Moment decydujący nadszedł, gdy Ulrich von Jungingen osobiście poprowadził ostatnią rezerwę krzyżacką do ataku. Wielki mistrz celował bezpośrednio w pozycję króla Jagiełły. To miało być uderzenie, które zakończy bitwę. Jeden cios, jedna śmierć, jedno zwycięstwo.
Ulrich niemal dotarł do polskiego króla. Legenda głosi, że jeden z krzyżackich rycerzy, Diepold Kikeritz von Dieber, przedarł się przez straż królewską i zamachnął się na Jagiełłę. Król został uratowany przez sekretarza Zbigniewa Oleśnickiego, który powstrzymał napastnika. Chwilę później wielki mistrz padł martwy, przeszyty włóczniami polskich rycerzy. Śmierć Ulricha von Jungingena złamała ducha krzyżackiej armii. Zakon krzyżacki, który przez dwa wieki budził strach w całej Europie, poniósł druzgocącą klęskę. Na polach Grunwaldu zginęło według różnych źródeł od ośmiu do osiemnastu tysięcy krzyżaków. Wśród poległych było większość dostojników zakonnych. To była katastrofa, od której zakon nigdy się nie podniósł. Wieść o zwycięstwie pod Grunwaldem rozeszła się po Europie z prędkością pożaru. Dla jednych była to wspaniała wiadomość, dla innych szok. Zakon krzyżacki, uważany za niezwyciężony, został rozbity przez armię, którą wielu na Zachodzie nadal uważało za półpogańską. Historia Polski zyskała nowy, chwalebny rozdział. Bezpośrednie skutki bitwy były jednak mniej spektakularne niż można by oczekiwać. Jagiełło nie wykorzystał w pełni swojego zwycięstwa. Zamiast natychmiast maszerować na Malbork, wojska polsko-litewskie zatrzymały się, by świętować i zbierać łupy. Ta zwłoka dała Krzyżakom czas na zorganizowanie obrony. Gdy armia Jagiełły dotarła pod Malbork, zastała twierdzę przygotowaną do obrony. Komtur Heinrich von Plauen zdążył zgromadzić pozostałe siły i wzmocnić fortyfikacje. Oblężenie trwało kilka tygodni, ale potężne mury Malborka okazały się nie do zdobycia. Jagiełło musiał się wycofać. pierwszego lutego tysiąc czterysta jedenastego roku podpisano pokój w Toruniu. Warunki były zaskakująco łagodne dla pokonanego zakonu. Krzyżacy zachowali większość swoich ziem. Musieli jednak wypłacić ogromną kontrybucję i zwrócić Litwie Żmudź. Dla wielu historyków ten pokój był zmarnowaną szansą. Polska mogła całkowicie zniszczyć państwo zakonne. Zamiast tego pozwoliła mu przetrwać. Perspektywa krzyżacka na te wydarzenia była oczywiście inna. Kroniki zakonne przedstawiały bitwę jako dzieło szatana i pogańskiej magii. Litwini, mimo chrztu, byli w oczach krzyżaków nadal poganami. Tatarzy w armii Jagiełły służyli jako dowód na nieczyste intencje polskiego króla. Ta propaganda miała podważyć legitymację polskiego zwycięstwa w oczach chrześcijańskiej Europy. W Polsce i na Litwie Grunwald stał się symbolem narodowej chwały. Pieśni, kroniki, legendy opisywały wielkie zwycięstwo. Jan Długosz, pisząc kilkadziesiąt lat później, stworzył epicki opis bitwy, który do dziś kształtuje naszą wyobraźnię. Rycerze polscy stali się bohaterami, wzorami cnót rycerskich, ale najbardziej interesująca jest perspektywa długoterminowa. Grunwald tysiąc czterysta dziesiąty nie zniszczył zakonu krzyżackiego od razu.
Uczynił to jednak śmiertelnie rannym. Przez następne dziesiątki lat potęga Krzyżaków słabła. Wielka wojna z zakonem krzyżackim była początkiem końca. W tysiąc czterysta sześćdziesiątym szóstym roku, po kolejnej wojnie, zakon musiał uznać zwierzchnictwo polskiego króla. Państwo zakonne, które przez dwa wieki było niezależną potęgą, stało się lennem Polski. Bitwa pod Grunwaldem pozostawiła trwały ślad w historii Polski i całej Europy Środkowej. Jej znaczenie wykracza daleko poza militarne zwycięstwo. Grunwald stał się symbolem, mitem założycielskim, punktem odniesienia dla polskiej tożsamości narodowej przez następne sześć wieków. W dziewiętnastym wieku, gdy Polska była wymazana z mapy Europy, podzielona między Rosję, Prusy i Austrię, pamięć o Grunwaldzie nabrała szczególnego znaczenia. Zwycięstwo nad Krzyżakami, przodkami pruskich zaborców, było dowodem, że Polska może pokonać nawet najpotężniejszych wrogów. Obraz Jana Matejki przedstawiający bitwę, namalowany w tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym roku, stał się ikoną polskiego patriotyzmu. To monumentalne dzieło liczące niemal czterdzieści metrów kwadratowych ukazuje moment triumfu polskiego oręża z niezwykłą dramaturgią i dbałością o historyczne detale. Matejko nie był jedynym artystą zafascynowanym Grunwaldem. Henryk Sienkiewicz, laureat Nagrody Nobla, poświęcił tej epoce swoją powieść Krzyżacy, wydaną w tysiąc dziewięćset roku. Książka stała się bestsellerem i została przetłumaczona na dziesiątki języków. Sienkiewicz tchnął życie w postacie króla Jagiełły, Witolda, Ulricha von Jungingena i setek zwykłych rycerzy. Dla pokoleń Polaków to właśnie ta powieść była pierwszym kontaktem z historią Grunwaldu. W dwudziestym wieku Grunwald znów odegrał symboliczną rolę. Podczas drugiej wojny światowej polscy żołnierze walczący na wszystkich frontach nosili w sercach pamięć o tym zwycięstwie. Dywizja imienia Tadeusza Kościuszki, formowana w Związku Radzieckim, otrzymała sztandar z wizerunkiem Grunwaldu. Po wojnie komunistyczne władze wykorzystywały mit grunwaldzki do legitymizacji sojuszu ze Związkiem Radzieckim przeciwko Niemcom. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku, w pięćset pięćdziesiątą rocznicę bitwy, na polach Grunwaldu odsłonięto monumentalny pomnik. Granitowe kolumny i metalowe maszty znaczą miejsce, gdzie padł wielki mistrz Ulrich von Jungingen. To miejsce pamięci narodowej odwiedzane co roku przez setki tysięcy turystów z całego świata. Muzeum Bitwy pod Grunwaldem, otwarte w pobliżu, gromadzi artefakty z pola bitwy i prezentuje interaktywne wystawy przybliżające realia średniowiecznej wojny. Badania archeologiczne prowadzone na polach Grunwaldu od lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku przyniosły fascynujące odkrycia. Naukowcy odnaleźli groty strzał, fragmenty zbroi, ostrogi i elementy uprzęży końskiej. Każdy z tych przedmiotów opowiada swoją własną historię.
Analiza metalurgiczna wykazała, że uzbrojenie obu stron było niezwykle wysokiej jakości. Rycerze polscy i krzyżaccy używali najnowocześniejszego sprzętu dostępnego w ówczesnej Europie. Szczególnie interesujące okazały się badania nad miejscami pochówków. Tysiące poległych zostało pochowanych w zbiorowych mogiłach na polu bitwy. Analiza szczątków pozwoliła naukowcom zrekonstruować wygląd średniowiecznych wojowników, ich stan zdrowia, a nawet rodzaje ran, które zadawały im śmierć. To mroczne, ale fascynujące okno w przeszłość. Średniowieczna Polska była światem bardzo różnym od naszego, ale pewne wartości okazały się ponadczasowe. Odwaga w obliczu przeważającego wroga, zdolność do budowania sojuszy mimo różnic kulturowych i religijnych, cierpliwość i strategiczne myślenie zamiast pochopnych działań. Te lekcje z Grunwaldu pozostają aktualne. Wpływ bitwy pod Grunwaldem na rozwój sztuki wojennej był znaczący. Taktyka Grunwaldu, polegająca na wykorzystaniu różnorodności jednostek i koordynacji działań ciężkiej kawalerii z lekką jazdą, była studiowana przez późniejszych dowódców. Pozorowany odwrót Litwinów, niezależnie od tego, czy był zaplanowany, czy spontaniczny, wszedł do kanonu manewrów taktycznych. Wojsko polskie przez następne stulecia kultywowało tradycje grunwaldzkie, traktując tę bitwę jako wzór do naśladowania. Dla Litwinów Grunwald ma równie głębokie znaczenie. Wielki książę Witold, który dowodził prawym skrzydłem armii, jest bohaterem narodowym Litwy. Jego postać pojawia się na litewskich banknotach i pomnikach. Współpraca polsko-litewska pod Grunwaldem jest symbolem tego, co oba narody mogą osiągnąć razem. W czasach współczesnych, gdy Polska i Litwa są sojusznikami w NATO i Unii Europejskiej, pamięć o wspólnym zwycięstwie nabiera nowego znaczenia. Dzisiejsze pole bitwy pod Grunwaldem jest miejscem pamięci. Co roku w rocznicę starcia odbywa się rekonstrukcja bitwy pod Grunwaldem, przyciągająca tysiące widzów z całego świata. Rycerze w historycznych zbrojach odtwarzają wydarzenia sprzed ponad sześciuset lat. To nie tylko widowisko, to żywa lekcja historii, która pozwala dotknąć przeszłości. Rekonstruktorzy z Polski, Litwy, Niemiec, Czech i wielu innych krajów spotykają się, by wspólnie celebrować historię, która kiedyś ich dzieliła. Zakonne zamki w Malborku, Gniewu, Bytowie stoją do dziś jako pomniki potęgi Krzyżaków. Malbork, największa ceglana twierdza w Europie, jest wpisany na listę światowego dziedzictwa UNESCO. Spacerując po jego murach można niemal usłyszeć echo tamtych czasów. Polska średniowiecze ożywa w tych miejscach. Gotyckie sklepienia, masywne wieże i labirynty korytarzy świadczą o potędze zakonu, który przez dwa wieki dominował nad Bałtykiem.
Unia polsko-litewska, która odniosła zwycięstwo pod Grunwaldem, przetrwała przez kolejne cztery stulecia. Przekształciła się w Rzeczpospolitą Obojga Narodów, jedno z największych państw ówczesnej Europy. Współpraca polsko-litewska, zapoczątkowana w Krewie w tysiąc trzysta osiemdziesiątym piątym roku i przypieczętowana krwią pod Grunwaldem, stworzyła unikalny model wielonarodowego państwa. Ten eksperyment polityczny, łączący różne narody, religie i kultury pod jedną koroną, był wyprzedzeniem swojej epoki. Los zakonu krzyżackiego po Grunwaldzie jest przestrogą przed pychą i arogancją władzy. Organizacja, która uważała się za niezwyciężoną, została upokorzona. Przez następne dekady zakon pogrążał się w długach, konfliktach wewnętrznych i utracie prestiżu. W tysiąc pięćset dwudziestym piątym roku ostatni wielki mistrz, Albrecht Hohenzollern, sekularyzował państwo zakonne i przekształcił je w świeckie księstwo pruskie, składając hołd lenny królowi polskiemu. To był ostateczny koniec krzyżackiego marzenia o imperium. Średniowieczne ordery rycerskie były znacznie bardziej złożone niż uproszczone wersje, które zwykle widzimy w popularnych mediach. W materiale uzupełniającym pokazuję konkretne zbroje każdego zakonu, techniki walki, logistykę kampanii i osobiste historie. Wszystko bez współczesnych uproszczeń i osądów spoza epoki. Link do materiału znajduje się w opisie. Bitwa pod Grunwaldem tysiąc czterysta dziesięć pozostaje jednym z najważniejszych wydarzeń w historii Polski. To tutaj, na błotnistych polach Prus, wojsko polskie wraz z litewskimi sojusznikami złamało potęgę zakonu krzyżackiego. Król Jagiełło, władca o niezwykłej cierpliwości i strategicznym umyśle, udowodnił, że Unia Polsko-Litewska jest siłą, z którą musi liczyć się cała Europa. Jak widzieliśmy w tym filmie, Grunwald nie był tylko bitwą, był punktem zwrotnym, momentem, w którym historia potoczyła się w nowym kierunku. Krzyżacy, którzy przez dwa wieki budowali swoje państwo na podbojach i krucjatach, zostali pokonani przez tych, których mieli nawracać. Dziedzictwo tej bitwy żyje do dziś. W każdej rekonstrukcji bitwy pod Grunwaldem, w murach Malborka, w pamięci narodowej Polaków i Litwinów. To historia o odwadze, o sojuszach, które przetrwały próbę czasu, o mądrości, która wygrała z brutalną siłą. Jeśli ten film rozbudził Twoje zainteresowanie bitwą pod Grunwaldem lub taktykami wojennymi średniowiecza, zostaw komentarz o tym, który aspekt chciałbyś zobaczyć głębiej zbadany. Jeśli jeszcze nie jesteś subskrybentem kanału, kliknij przycisk subskrypcji już teraz, aby śledzić całą naszą serię o krucjatach. I nie zapomnij obejrzeć filmu, który właśnie pojawia się na Twoim ekranie. Kontynuuje on tę fascynującą podróż przez średniowieczną historię.